Cześć, witajcie na kanale Fani Klocków, czyli na kanale dla dorosłych fanów LEGO. Firma LEGO w ostatnich latach wymiata. Regularnie wygrywa wszelkie rankingi na najpopularniejszą zabawkę świata. Mnóstwo dzieciaków to właśnie klocki LEGO chciałoby znaleźć jako świąteczny prezent pod choinką. Ale LEGO to nie tylko dzieci. Ostatnio coraz większą ofertę wystosowuje również do dorosłych fanów LEGO. I mimo ostatnich podwyżek sprzedaż w tym segmencie cały czas rośnie. Ostatnio grupa LEGO opublikowała wyniki sprzedaży za pierwszą połowę tego roku. I mamy kolejny rekord. Sprzedaż wzrosła o kilkanaście procent w stosunku do roku poprzedniego. Ale dzisiaj nie będzie o sukcesach, a o porażkach, bo pod koniec zeszłego wieku firma LEGO była kolosem na glinianych nogach i mało brakowało, a dziś mało kto fascynowałby się tymi klockami. Jak w ogóle do tego mogło dojść, że pod koniec XX wieku, kiedy to swoje triumfy święciła seria Pirate czy Castle, firma LEGO miała ogromne problemy finansowe i była o krok od bankructwa. Dzisiaj przeanalizuję dla Was tą sytuację, ale zanim zaczniemy, pamiętajcie o sklepie znaneklocki.pl, gdzie możecie znaleźć bogatą ofertę nowych zestawów, ale zarówno tych kultowych właśnie ze wspomnianej serii Pirates Castle czy Western. Są to używane retro klasyki w doskonałym stanie. A teraz przechodzimy już do tematu odcinka. Każda firma podczas swojej działalności ma swoje wzloty i upadki. I po wielu latach prosperity powinno przyjść wyhamowanie zainteresowania jej produktami. Czy to w związku z błędnymi decyzjami samej firmy, czy ze względu na czynniki zewnętrzne, jak kryzys gospodarczy i ubożenie klasy średniej, szczególnie jeżeli mówimy o produktach premium, którymi klocki LEGO są. Podczas swojej bogatej 90-letniej historii firma LEGO przechodziła przez różne trudności. Od pożaru w fabryce z lat 40. XX wieku i zniszczeniu większości jeszcze drewnianych zabawek, przez poszukiwanie właściwej drogi rozwoju swoich produktów, po poważny kryzys finansowy na przełomie wieków. I właśnie na tym kryzysie skupię się w tym odcinku. LEGO od początku jest firmą rodzinną i stery u władzy przejmują kolejni członkowie rodu Christiansenów. Oczywiście nie można zakładać, że zarządzający firmą pod koniec XX wieku Kjeld Kirk, wnuczek założyciela LEGO, nie znał się na robocie, jednak osoby, którymi się otaczał, nie zawsze dobrze mu doradzały. I tak na fali popularności hitowych serii z początku lat 90. LEGO postanowiło iść za ciosem. Otwierali kolejne parki rozrywki Legoland, rozwijali własną sieć sklepów firmowych kosztem współpracy z dużymi detalistami. Do tego ubrania, gadżety, książki, zegarki, filmy, gry. Wokół marki LEGO działo się wiele. Ewidentnie konsumowała lata prosperity. Firma od końca lat 70. rosła bardzo szybko, notując świetne wyniki sprzedażowe, ale w pewnym momencie doszła do ściany. Zapomniano też o klocku, czyli o czymś, co zawsze powinno być w centrum uwagi duńskiej firmy. Kosztów było za dużo i w konsekwencji w 1998 roku LEGO po raz pierwszy zanotowało stratę. Później doszło też do masowych zwolnień, pracę straciło ponad 1000 osób.
W LEGO brakowało świeżych pomysłów, co zresztą widać po katalogach z lat 98-2003. Kierownictwo duńskiego giganta zaczęło wypuszczać dziwne serie, jak LEGO Scala, którą próbowali konkurować ze słynną Barbie, Galidor, czyli próba kopiowania równie kultowych figurek G.I. Joe, do tego połączona z bardzo kosztowną produkcją dedykowanego serialu dla młodzieży, który zresztą okazał się kompletną klapą. Nie sposób nie wspomnieć też o serii Jack Stone, która z perspektywy lat okazała się chyba najgorszym wypustem w historii LEGO. Dużym błędem było też zawieszenie na jakiś czas serii Duplo, przez co od firmy odpłynęło mnóstwo klientów. W przełamaniu złej passy pomogła decyzja o wejściu w zestawy na licencji, jak Star Wars czy Harry Potter, które stały się sprzedażowymi hitami. Dla ratowania LEGO ważna była też seria o zgrozo Bionicle. Mimo że robotyczne postacie nie kojarzyły się ani trochę z klasycznymi klockami, odniosły spory sukces dzięki zbudowanej wokół serii wciągającej historii i ciekawej stylistyki, oscylującej wokół świata mistyki i technologii. Jednocześnie nie była to kolejna seria na licencji, dzięki czemu zaoszczędzono więcej kasy. Jednak wspomniane serie nie były remedium na wszystkie problemy i ogólnie LEGO przez dobrą dekadę było w kryzysie. W roku 2003 nie pojawiły się nowe filmy na bazie kosztownych licencji, co ponownie przełożyło się na spadek sprzedaży zestawów. Straty w tym roku oszacowano na ponad 200 milionów dolarów, a wyniki finansowe grupy LEGO okazały się być uzależnione od Hollywood i częstotliwości wypuszczania kolejnych superprodukcji, do których LEGO miało zakupione licencje. W 2004 roku w zarządzie grupy LEGO dochodzi do ważnych zmian i nowi ludzie zaczynają wprowadzać gruntowne zmiany. Aby obciąć koszty, produkcja klocków w Europie została w dużej części przeniesiona z Danii do Czech, zaś na kontynencie amerykańskim do Meksyku. Dokonano uproszczenia procesów produkcyjnych, skracając łańcuchy dostaw, które przez ostatnie lata mocno szwankowały. LEGO też znacznie zwiększyło swój asortyment klocków przy jednoczesnej optymalizacji materiałowej. Teraz projektanci mogli tworzyć coraz bardziej zmyślne budowle i serie. Do tego LEGO wykupowało coraz więcej licencji, przez co zainteresowanie klockami wśród dzieci rosło lawinowo. W końcu zestawy miały historię, pewną kontynuację, a tego w poprzednich latach wyraźnie brakowało. Mimo że rok 2004 był jeszcze bardzo słaby pod względem finansowym, to od tego momentu sprawy zaczęły iść w dobrym kierunku i z każdym rokiem duński gigant wstawał z kolan. Kluczowe dla firmy okazało się zatrudnienie młodego, ambitnego Jurgena Knudstorpa, który konsekwentnie wprowadzał dobre zmiany. W analizowanym kryzysie firmie LEGO nie pomógł też boom technologiczny. Dzieci coraz więcej czasu spędzały przed komputerem, kosztem zainteresowania klockami. LEGO próbowało połączyć jakoś klocki ze światem cyfrowym, ale dopiero rewolucyjną serię Mindstorm można było uznać za sukces. Dziś sytuacja wygląda inaczej i ciężko sobie wyobrazić, żeby powtórzył się negatywny scenariusz sprzed lat. Teraz oprócz naturalnego klienta, jakim są dzieci, mamy coraz mocniej rozwijaną ofertę dla dorosłych, którzy szukają odskoczni od świata cyfrowego.
Budujemy, kolekcjonujemy, podziwiamy. LEGO to już nie tylko klocki, a gustowny wystrój naszych mieszkań. Globalne zainteresowanie klockami rośnie z każdym rokiem. LEGO ostatnio mocno poszerza swoją ofertę o nowe zestawy, a pomysłów na przyszłość wydaje się nigdy nie zabraknąć. Oczywiście to nie jest tak, że firma z Billund ma przed sobą niekończącą się autostradę do sukcesu. Cały czas jest problem plastiku, dzięki któremu LEGO osiągnęło taki sukces. W kolejnych latach będzie on wypierany przez bardziej biodegradowalne tworzywa. I teraz przed LEGO kluczowe zadanie, żeby jakość produktu na tym nie ucierpiała. Według mnie dużą rolę w teraźniejszości, jak i przyszłości LEGO odegrają również dorośli fani LEGO, czyli afole. LEGO przestało być już tylko zabawką dla dzieci i choć swojego DNA zapewne nie straci, jednak dzieciaki będą zawsze w centrum uwagi, to portfele dorosłych kupujących zestawy z myślą o własnym hobby będą ważnym punktem corocznych sprawozdań finansowych firmy. Z dzisiejszej perspektywy, kiedy to słupki sprzedażowe grupy LEGO niemal od 2 dekad cały czas rosną, ciężko sobie wyobrazić, że podobny kryzys może mieć miejsce, ale wszystko jest możliwe. Pamiętacie firmę Nokia albo Kodak? Kiedyś te produkty były kultowe, miał je prawie każdy, a dzisiaj praktycznie nie istnieją. Nie chcę tutaj się mądrzyć, ale według mnie LEGO nie może ponownie rozmieniać się na drobne i konsumować swojej popularności, ale cały czas w centrum swojej uwagi mieć klocek, czyli coś, dzięki czemu jest dzisiaj tak popularną marką i dzięki czemu możemy budować wiele wspaniałych rzeczy. LEGO nie powinno wyznaczać trendów, ale być trendem, podobnie jak robi to od lat firma Apple, która jest tak naprawdę ikoną popkultury. Myślę, że tam w LEGO siedzi mnóstwo mądrych ludzi, którzy wyciągnęli wnioski z przeszłości i raczej nie powtórzą tamtych błędów. I o ile światowa gospodarka się nie załamie i o ile konsumpcja w klasie tych produktów premium, bo klocki LEGO w dużej mierze właśnie takimi produktami są, się nie załamie, klasa średnia dalej będzie, no to myślę, że w kolejnej dekadzie klocki LEGO cały czas będą na topie. I to tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, podobał Ci się, daj łapkę, zostaw suba, żeby YouTube mógł Cię poinformować o moich kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć.